Ostatnio od jednego z Was dostałem takie oto pytanie. Jakie białko najlepiej dobrać do cukrzycy typu drugiego? W P C, W P I lub W P H. I teraz ja w opisie do rolki podam Ci, na czym polega różnica między tymi białkami, a generalnie za chwileczkę wytłumaczę Ci, dlaczego powinieneś brać właśnie to oto białko. Jak zapewne wiesz, w cukrzycy typu drugiego kluczowe jest dbanie o stabilny poziom glukozy we krwi, a wybór białka może właśnie pomóc w osiągnięciu tego celu. Dlatego w mojej ocenie najlepszym białkiem dla osób, które są w tym problemie z cukrzycą, powinien być wybór białka typu W P I. On będzie dla mnie i w mojej ocenie najlepszym wyborem ze względu na to, że ma niski poziom węglowodanów i tłuszczu, co sprzyja bardzo lepszej kontroli poziomu glukozy w organizmie. Pamiętaj jednak, że jeśli nie jesteś pewny, czy to białko nie zaszkodzi tobie, to warto zawsze skonsultować się z lekarzem, dlatego że wiele z takich produktów posiada również słodziki, które no niestety, ale nie są również zdrowe. Serdecznie Cię pozdrawiam i dzięki za to pytanie. Cześć!